Jeszcze raz bardzo serdecznie Was, drogie Panie, witam w tym drugim dniu rekolekcji dla kobiet. Myślę, że tekst flamandzkiego poety Phila Bosmansa może pięknie podsumować wczorajszy dzień, a z drugiej strony też przypomnieć nam to, o czym wczoraj rozważaliśmy. Tytuł tekstu: Jeszcze dziś. Musisz być szczęśliwy dzisiaj. Dzisiaj, nie jutro czy pojutrze, ani w przyszłym roku. Chcesz poznać niezawodną metodę na to, by nigdy nie zaznać szczęścia? Wspominaj ciągle pełen smutku i żałości piękne dni, które minęły. Czekaj wiecznie na szczęście, które może kiedyś nadejdzie. Nie łudź się, że będziesz szczęśliwy dopiero wówczas, gdy kogoś poślubisz. Będziesz miał dużo pieniędzy, piękne mieszkanie i dobre stanowisko. Jeśli nie potrafisz być szczęśliwy dzisiaj, nie sądź, że jutro zdarzy się cud. Przestań przeżywać na nowo wczorajsze troski i nie martw się niepotrzebnie tym, co zdarzy się jutro. Szukasz szczęścia zbyt daleko, tak jak czasami szukamy okularów, które mamy na nosie. Prawdziwe szczęście nie jest nierealnym snem, nie jest ono drogie, nie jest daleko. Szczęście leży całkiem blisko, ale musisz je rozpoznać i znaleźć. Także dzisiaj w pobliżu ciebie kwitnie wiele małych radości. Sztuką jest jednak je odkryć i być za to wdzięcznym. I wczoraj odkrywaliśmy ten klucz do szczęścia, temat wdzięczności, który łączy ten wymiar ziemskiego szczęścia przez małe s, ale wdzięczność, która też realizuje się w wymiarze duchowym, czyli szczęście przez duże S. I nasze rekolekcje są zatytułowane Dobra inwestycja. Będziemy dzisiaj mówić również o tej dobrej inwestycji, która polega również na to, by zaangażować się w życie duchowe, modlitewne i tak naprawdę w nieustanny proces nawracania się, przemiany naszego serca, naszego myślenia. Kiedyś gdzieś spotkałem takie cztery zdania, które cały czas w mojej głowie mocno brzęczą, byśmy tak mogli powiedzieć. Co pomogą ludziom szybkie auta tym, którzy nie mają kierunku? Albo co pomogą czubate talerze jedzenia tym, którzy są głodni miłości?
Na co zda się cała wiedza, skoro nikogo nie chcemy przyprowadzić do Boga? Albo po co czcić świętych, skoro nie chcemy żyć jak oni? W życiu ojca Pio, mojego współbrata, kiedyś było takie wydarzenie, że przyszedł do niego taki profesor, który przyniósł takie dwie duże księgi, które na, nazwał Opus Vitae, dzieło życia. No i przyszedł z prośbą, żeby Padre Pio pobłogosławił te księgi, te jego pracę. Ale ojciec Pio pochmurniał, zaczął prawie krzyczeć, mówi: to jest twoje Opus Vitae? Te dwie księgi, temu poświęciłeś sześćdziesiąt lat życia? A gdzie jest twoja wiara? Gdzie jest twoja wiara? Zaczął krzyczeć. I zobaczcie, kiedy mówimy o inwestycji w życie, dobrej inwestycji, to warto właśnie myśleć, żeby zainwestować w naszą relację z Bogiem. To jest najlepsza inwestycja. I z tą inwestycją wiąże się decyzyjność, zdolność do podejmowania decyzji. Taki francuski pisarz, filozof Oliver Clark kiedyś napisał o syndromie żaby. Nie wiem, czy któraś z was słyszała. Ten syndrom żaby polega na tym, że jeśli żabę wrzucimy do garnka, które jest położone na ogniu, będzie się powoli rozgrzewało, to żaba ma zdolność taką do asymilacji, do takiego przyzwyczajenia się do tego środowiska, do przyzwyczajania się do ciepłej wody. Próbuje się asymilować, odpornić się na te ciepło. I traci dużo siły na to, żeby w tych zmieniających warunkach adoptować się. I w końcu jest tak, że w pewnym momencie woda zaczyna być coraz cieplejsza, coraz cieplejsza, więc żaba dostaje sygnał, że trzeba z tego garnka wyskoczyć. Ale już nie ma siły, bo zbyt dużo energii przeznaczyła, żeby adoptować się do warunków. Co zabiło żabę? Wrzątek wody? Nie. Brak decyzji. I dobra inwestycja w naszym życiu wiąże się z decyzjami. Te decyzje, które są związane z dniem codziennym, konkretnym, z tygodniem, z miesiącem, z naszym życiem, nasze decyzje ukierunkowują nas w stronę nieba albo nie będą nas ukierunkowywać w stronę nieba. Można się zastanowić, że zobaczcie, kiedy idziemy dzisiaj do sklepu i kupujemy jakieś artykuły spożywcze, to kiedyś patrzyliśmy na opakowanie, to opakowanie nas mogło przyciągać. Patrzyliśmy i dzisiaj wciąż patrzymy bardzo na cenę, ponieważ jest inflacja, więc niektóre produkty są znacznie droższe niż nam się wydawało albo było to tydzień temu.
Ale wcześniej tak nie patrzyliśmy dużo na jakość produktu, czyli ile danego produktu jest w produkcie. Dzisiaj patrzymy na to, ponieważ mamy do czynienia tak zwanymi wyborami, wyrobami coś tam podobnymi, czyli kiedy kupujemy karton mleka, czasem możemy patrzeć na ile jest zawartości mleka w mleku. Zresztą jak smakujemy mleko, to, to czasem jest to już odległy smak od prawdziwego mleka. Ja mieszkam teraz tam właśnie na południu, na wiosce i raz w roku taka jedna pani daje nam mleko od krowy. I byłem zdziwiony, jaki jest smak mleka od krowy, bo tak naprawdę piłem mleko, ale to wszystko tak zwane mleko. I ciekawe, dzisiaj się zastanawiamy, ktoś kupuje na przykład, nie wiem, parówki, kiełbasę, to zastanawia się, ile jest tej kiełbasy w kiełbasie. Kiedy kupujemy czekoladę, ile jest na przykład czekolady w czekoladzie i czasem mamy napisane osiemdziesiąt procent na przykład kakała, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt pięć procent. I w kontekście naszej decyzyjności, takiego rozważania o życiu duchowym, możemy zadać sobie bardzo fundamentalne pytanie, ile jest Chrystusa w naszym chrześcijaństwie? Lubię te pytanie. To jest pytanie związane nie tylko z Wielkim Postem, ale tak naprawdę z naszą drogą do Pana Boga. Ile jest Chrystusa w moim chrześcijaństwie? Ile Chrystusa widać w moim chrześcijaństwie, w moich słowach, w moich relacjach, w moim stylu jeżdżenia samochodem, w moim mieszkaniu? Ile jest tam Chrystusa? Pamiętam kiedyś, jak byłem w Asyżu, w takim kościółku święty Franciszek kilka kościółków małych wybudował, jakby odnowił. I byłem w Porcjunkuli, to jest malutka cząsteczka. Dzisiaj to jest taka wielka bazylika i w środku jest ta mała, ten kościółek, który Franciszek, słysząc głos od Boga, idź i odbuduj mój kościół, na początku rozumiał, że chodzi o kościoły materialne, fizyczne, więc rzeczywiście spędzał czas na odnowie. I kiedy tak się modliłem w tym miejscu, moje ucho przywarłem do murów i pytam się, powiedzcie mi, co tu Franciszek mówił? Jak brat brata traktował? Co się działo? Nie, taka była moja modlitwa. I tak się czasem zastanawiam, gdybyśmy nasze ucho przyłożyli do ściany naszych domów, czy te mury są w stanie zaświadczyć, że w tym domu mówi się w sposób chrześcijański, nie? Ile jest Chrystusa w moim chrześcijaństwie? Ktoś kiedyś porównał, że współczesnych chrześcijan można porównać do kamienia na dnie rzeki. Cały mokry, wystarczy go jednak rozłupać, aby przekonać się, że wewnątrz jest suchy. Do jego wnętrza nie dotarła nigdy kropla wody, choć leżał w wodzie setki lat.
I czasem jest tak, że jesteśmy zanurzeni w chrzcie wiele lat, a czasem, kiedy przyjdzie kryzys, konflikt, sytuacja, którą teraz przeżywamy, może się okazać właśnie, czy naprawdę jest w nas te zawierzenie, wiara w Jezusa Chrystusa. I pierwsi chrześcijanie naprawdę byli poznawani po tym, jak się miłowali. W pismach świętego Tertuliana mamy ten zachwyt. Zobaczcie, jak oni się miłują. I dzisiaj takie pytanie, kiedy ktoś na nas patrzy, coraz więcej jest ludzi niewierzących. Ja ostatnio w zeszłym roku, jak tak jeździłem też po rekolekcjach, pytałem się księży, ile ludzi chodzi do kościoła. I odpowiadali mi dziesięć procent, jedenaście procent, dwanaście procent. dziewięćdziesiąt procent ludzi już nie chodzi do kościoła. Myślę, że jest czas, żebyśmy zrezygnowali z takiego przekonania, że jesteśmy wierzący. Jesteśmy posłani do ludzi, którzy nie są wierzący, nie słyszeli nic o Jezusie, nie żyją Chrystusem. I teraz bardzo ważne jest to, by nie uczyć słowem, nie? Tylko katechezą, ale moje świadectwo, mój sposób życia, mój sposób relacjonowania ma mówić, ma pokazywać, że wierzę w Chrystusa. I to jest ogromne zadanie nie tylko duchownych, ale dzisiaj świeckich, żeby ktoś, kto na ciebie patrzy, ktoś z tobą rozmawiał, miał ten pewnego rodzaju zachwyt, że w tobie jest jakaś inna siła, większa jakaś siła, że może rozpoznać u ciebie twarz Chrystusa. A twarz Chrystusa rozpoznajemy dzisiaj przez przebaczenie. To, co wszystko Chrystus zrobił, cała tajemnica Bożego Narodzenia, głoszenie Królestwa Bożego, uzdrawianie prowadzi do krzyża, a na tym krzyżu umiera za wszystkich i przebacza. Więc dzisiaj właśnie w tym przebaczeniu można pokazać twarz Chrystusa. Niekiedy rzeczy bardzo drobnych, nie? I to jest takie nasze wezwanie, żeby dzisiaj pokazywać światu oblicze Chrystusa przez twarz przebaczenia. A może się to dokonać, kiedy będziemy wchodzić na drogę nawrócenia naszego serca. Nawrócenie to słowo jest takie dosyć niemodne, ale jest to słowo, które ma nam pomagać zrozumieć, że w naszym życiu ma być obecny, widoczny Chrystus, który jest prawdą, drogą i życiem. Papież Franciszek powiedział tak, że istnieje bardzo wiele więzów, które trzymają nas blisko grzechu. Niestałość, zniechęcenie, niegodziwość, szkodliwe środowisko, złe przykłady. Niekiedy zbyt słaby jest bodziec popychający nas ku Bogu i zdaje się niemal, że Bóg milczy. Wówczas mamy pokusę, by powiedzieć, że prawdziwe nawrócenie jest niemożliwe i zamiast nawrócić się od świata do Boga, grozi nam trwanie w ruchomym piasku kiepskiego życia.
Właśnie to jest niebezpieczne dzisiaj, te kiepskie życie, ruchome piaski kiepskiego życia. Dzisiaj w chrześcijaństwie, nawet ci, którzy są chrześcijanami, niekiedy trwamy na takich ruchomych piaskach kiepskiego życia. Nie ma tej soli, nie ma tego światła. I to nie chodzi o to, by się użalać, tylko bardziej, żeby zobaczyć, że każdy z nas jest wezwany naprawdę do tej metanoi, przemiany. Nawrócić się to być na powrót wiernym. Wierność jest taką postawą człowieka, która nie jest zbyt powszechna w naszym życiu. Zawsze istnieją złudzenia przyciągające uwagę i często chcemy iść za tym, co związane jest z iluzją. I zobaczcie, to było w życiu syna marnotrawnego. On poszedł za iluzją, ale w tej iluzji hedonizmu, przyjemności nie odnalazł szczęścia. Ale ciekawy jest przykład starszego syna z Ewangelii Łukasza, którą nazywają, że jest ta przypowieść o synu marnotrawnym czy ojcu miłosiernym, nazywana jest przez niektórych Ewangelia w Ewangelii. I bardzo jest ciekawy ten syndrom starszego syna, o którym zbyt dużo się nie mówi, ale jest to człowiek, który jest w kościele, spędza czas, wypełnia prawo, ale nigdy nie jest szczęśliwy. Nie? I właśnie pytanie, żebyśmy my odkryli w naszej wierze szczęście, to, że Bóg nas uskrzydla, tą radość. I myślę sobie, że następne słowa takie mało popularne, ale to są niesamowite drogi, niesamowite wskazówki do tego, by nasze życie ukierunkować w stronę Boga, czyli żeby nasze życie zainwestować dobrze w przestrzeń, w osobę, w serce Jezusa, to jest właśnie post, modlitwa i jałmużna. Tylko znowu dosyć archaicznie rozumiemy to słowa, być może nam się kojarzą bardzo jakoś tak trywialnie, ale popatrzcie na to, że te trzy rady, trzy pomysły mają za zadanie nie tylko w Wielkim Poście, ale uzdrowić trzy bardzo ważne relacje. Post, relacje do mnie, jałmużna, relacje do drugiego człowieka i modlitwa, relacje do Boga. W tych trzech relacjach my możemy być chorzy. I zobaczcie, post, dzisiaj gdybyśmy popatrzyli na człowieka, to można powiedzieć o dwóch skrajnościach. Jeden to jest taki człowiek, który ma zaniżony obraz samego siebie, ma niekiedy nawet agresję sam na siebie, postawę pewnej wrogości. Ja kiedyś spotkałem taką siostrę zakonną, która miała, naz-, nazwała się Nulla. Okay? I teraz rozumiem ten aspekt ascetyczny, ale w słowie nulla może być też pogarda do samego siebie, czyli nulla z łaciny znaczy nic. I są ludzie, którzy zaczynają na siebie patrzeć, że nie widzą u siebie wartości, jestem niczym, nikim.
I bardzo ważne jest to, żebyśmy my w relacji do Boga odkrywali, że jestem dzieckiem Boga. Pewnie słyszałyście taki obraz kaznodziei protestanta, który wyjął sto dolarów i się pyta parafian, kto z was chce sto dolarów? No i wszyscy rękę podnoszą, chcemy sto dolarów. Nie? On wziął te sto dolarów, zaczął gnieść w ręku. Mówi, teraz takie pogniecione sto dolarów, kto chce? Ale cała kongregacja znowu rękę podnosi, chcemy. No to tak patrzy, rzucił na ziemię, zaczął deptać. Było błoto, brudne te sto dolarów podnosi, a teraz kto chce? Wszyscy wciągają rękę, chcemy te sto dolarów. Te sto dolarów nie straciło na wartości. I twoje życie nigdy nie traci na wartości. Kiedy doświadczamy grzechu, sytuacji tego brudu właśnie, to jest sytuacja wtedy, kiedy nam się wydaje, ale w oczach Boga mamy cały czas tą samą wartość. Jesteśmy bezcenni. I chodzi o to, żeby się uczyć patrzeć na siebie oczami Boga. Nie oczami kogoś, kto nas porównuje, nie oczami mediów, nie oczami mody, ale umieć patrzeć na siebie oczami Jezusa. A w oczach Jezusa jesteś bezcenna, bo Chrystus umarł za ciebie, oddał życie. Jesteś tą owcą, za którą Jezus jest w stanie oddać swoje życie, zostawić. Niektórzy mówią, co za bezsensowny pasterz, który zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, a szuka tej jednej zagubionej. Ale odpowiedź jest taka, kiedy my zaczniemy być tą owcą zagubioną, nabierze ta przypowieść sensu. Jezus dla ciebie zostawia wszystko po to, żeby cię znaleźć. Bardziej On cię szuka, niż ty Go szukasz. Taka jest ta miłość. Więc właśnie chodzi o to, żeby w Chrystusie mieć jakby tą wartość samego siebie przez teologię, przez spojrzenie Boga na nasze życie. Uczyć się patrzeć na drugiego człowieka, ale na siebie oczami właśnie Boga, nie oczami jakiegoś zysku. Taki tekst jeden kiedyś słyszałem, bardzo taki też ciekawy, że rzeczy zostały stworzone po to, by być używane, ludzie do tego, by być kochani. Powodem, dla którego nastąpił czy następuje w świecie chaos, to taki, że ludzie są używani, a rzeczy są kochane. Nie? I właśnie ten chaos dzisiaj widzimy. Więc pierwsze, ten post, naprawić relację spojrzenia na siebie, to znaczy popatrzeć na swoje życie, na swoje porażki, swoje wady, trudności oczami Boga. Oczami Boga. I druga taka kwestia to jest właśnie ta relacja do drugiego człowieka. My z jałmużnę kojarzymy sobie z człowiekiem, który gdzieś jest na ulicy, żebrze, potrzebuje kawałka chleba, ale tak naprawdę jałmużna to chodzi o to, żeby naprawiać moją relację do drugiego człowieka, który jest obok mnie. Pamiętam kiedyś na takich warsztatach jedna siostra przełożona do mnie powiedziała: bracie Piotrze, tu w tej wspólnocie siostry trochę mają ze sobą problemy. No ja taki nastawiony byłem, Idę do tej wspólnoty, więc rozpoczynamy modlitwę, jesteśmy w takim kręgu, ja mówię: siostry, no to pomódlmy się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I one jak jeden mąż wszystkie w stronę krzyża, nie, się obracają. To było dla mnie ciekawe doświadczenie, bo to mi pokazało po części tak, że czasem szukamy tego Jezusa w krzyżu, w symbolach i dobrze, ale nie szukamy tego Jezusa we wspólnocie, w obliczu drugiego człowieka. I kryzys mógł polegać na tym, że ja nie widzę brata. To, co już nie wiem, czy wspomniałem, że właśnie Martin Luther King powiedział, że nauczyliśmy się fruwać jak ptaki, pływać jak ryby, ale nie nauczyliśmy się żyć jak bracia jeszcze, jak siostry. Teraz zobaczyć w twarzy drugiego moją siostrę, mojego brata. A tak naprawdę my jako chrześcijanie mamy zobaczyć ecce homo Chrystusa cierpiącego. I właśnie to jest ta droga nawrócenia, patrzeć inaczej na drugiego człowieka. Są takie trzy grupy, z którymi możemy mieć trudności w tej relacji i tutaj wymagana jest ta jałmużna, czyli naprawa tej mojej relacji. Jeden z moich profesorów mówił, że niekiedy mamy trudności we wspólnocie, ponieważ są ludzie, którzy inaczej myślą od nas. I to jest pierwsza grupa, z którą możemy mieć trudności. Czyli człowiek myśli inaczej, inaczej przeżywa. I nie chodzi o taką różnicę kulturową, że ktoś, prawda, wywodzi się z innego systemu religijnego, ktoś przyjechał z innego kontynentu. Ale może być sytuacja, że w jednej rodzinie, w jednej wspólnocie będziemy mieli różne poglądy. I nie jest problem różnorodność, ale podejście do, do różnorodności. Ja mogę nie akceptować tego, że ty inaczej myślisz ode mnie, że ty masz inne preferencje polityczne i tak dalej, że inaczej się modlisz, że... I są ludzie, którzy tu mają problem, więc tu powstaje pewnego rodzaju problem pierwszy. Umieć przyjąć inność człowieka. Drugi charakter tej grupy, którą możemy mieć trudności, to są ludzie, którzy przeżywają kryzysy, trudności. I teraz oni są trudni dla siebie i przez to, że mają pytania, mają kryzysy, konflikty, mogą być trudni nawet dla tych, którzy chcą im pomóc. To jest druga kategoria z ludźmi, z którymi będzie nam ciężko tworzyć komunikację, więź, wspólnotę. To są ludzie, którzy są jakby zranieni i przez te zranienie ranią również tych, którzy chcą im pomóc. I ci ludzie wymagają często miłości, wysłuchania. I w końcu trzecie, trzecia kategoria to są ludzie, którzy intencjonalnie chcą nas niszczyć, są złośliwi, byśmy powiedzieli prawie patologiczni, ale mój profesor powiedział, że takich prawie ludzi nie ma, którzy naprawdę w pełni świadomości, dobrowolności chcą niszczyć. A jeśli są, to oni mogą sprawdzać naszą wiarę i naszą miłość. Czy potrafimy do takich ludzi patrzeć jak Jezus Chrystus? Czy tym możemy okazać miłość Chrystusa? I, ci, i tutaj wzrastamy. I to jest ta jałmużna.
Właściwie każdy dzień, każdy moment daje nam możliwość do zmiany naszej relacji do drugiego brata. I w końcu modlitwa, ostatnia taka bardzo, wydaje się, powszechna dosyć recepta, a tu chciałbym was zaprosić, nie wiem, czy ktoś z was słyszał o tej akcji jeden w jeden. Jak ktoś, to ręka do góry. Ktoś słyszał? Jeden psalm za wszystkich, wszystkie psalmy za jednego, jedna osoba. Okej. To dwa słowa, bo tak naprawdę rekolekcje w tej parafii, które jutro zaczniemy, będą związane z psalmami. Ale ja się już modlę psalmami od ponad dwudziestu sześciu lat, codziennie, kilkakrotnie dziennie. Ale dwa lata temu miałem takie doświadczenie, to był czas przed pandemią, kiedy Pan Bóg dał mi takie natchnienie, o czwartej obudziłem się rano, już nie mogłem spać. No i czuję takie wezwanie, żeby zaprosić ludzi do modlitwy psalmami. Tak sobie marzyłem, żeby znaleźć chociaż sto pięćdziesiąt osób do modlitwy psalmami. Tyle mamy psalmów. I wtedy nic nie nagrywałem na YouTubie, w internecie. I dwa lata temu wrzuciłem takie czterdzieści sekund zaprosić ludzi do tej modlitwy. I byłem w szoku, kiedy po dwóch dniach właśnie na tym Facebooku i na YouTubie zgłosiło się do mnie ponad trzysta osób, że chcą modlić się wspólnie. Czyli idea była taka, że dając jeden psalm, otrzymuję modlitwę od stu pięćdziesięciu osób w swojej intencji. I nazwałem tą akcję jeden psalm za wszystkich, ale wszystkie psalmy za jednego. I dzisiaj po dwóch latach, dosłownie po dwóch latach mamy ponad tysiąc dziewięćset osób, czyli każdego tygodnia dwadzieścia pięć osób średnio przystępowało do tej wspólnoty. Czyli za mój jeden psalm, który nie muszę nawet cały odmówić, wystarczy jeden werset, otrzymuję codziennie modlitwę od tysiąca dziewięciuset osób. Jeśli chcesz przystąpić do tego kapitału, coś, co rzeczywiście pomaga nam modlić się, no to też po mszy świętej, tam gdzie będą książki, to będą takie karteczki żółte, e, można sobie o tej akcji e, przeczytać, wziąć ze sobą, jak cię Duch Święty natchnie. A teraz po co to wszystko? Chodzi o to, żeby odnowić naszą relację do Pana Boga. Bo my w modlitwie możemy niekiedy funkcjonować w rytuałach. Dzisiaj człowiek ma niekiedy kryzysy duchowe albo nie rozumie duchowości, ponieważ funkcjonuje w rytuałach, czyli pewnego rodzaju formach modlitwy. I teraz psalmy to są najlepsza modlitwa. I ona nie jest dla osób konsekrowanych, dla księży, dla specjalistów, biblistów. Psalmy są dla ciebie. Pytanie, czy korzystasz z tej księgi? I ta forma, że jeden psalm przez cały tydzień odmawiam, nie jest naprawdę ciężka, nie jest ponad nasze siły. I w niedzielę bierze się kolejny psalm. I w ten sposób możemy mieć dobry pokarm Słowa Bożego przez całe trzy lata. Czasem mamy tak pytanie, no jak się modlić, jak ożywić moje życie duchowe? Dlaczego nie modlić się psalmami? Są różne psalmy. W tych psalmach naprawdę jest całe nasze doświadczenie. To są psalmy, które są lamentacje, czyli narzekanie, ale nie chodzi o narzekanie, tylko zobaczymy, że w psalmach lamentacyjnych jest wyrażenie ufności. Uczą nas ufności.
Mamy psalmy dziękczynienia, czyli psalmiści, którzy uczą nas widzieć błogosławieństwo, ale również źródło obdarowania. Psalmy mądrości, które zadają pytanie o sens życia. Dlaczego tym się powodzi lepiej, a tym, którzy oszustom, tym, którzy kombinują, powodzi się lepiej, a tym, którzy są uczciwi, powodzi się gorzej. I taki psalm siedemdziesiąty trzeci odpowiada. Z psalmów mądrości mamy ten, który dobrze znacie, sto trzydziesty dziewiąty. Przenikasz i znasz mnie, Panie, Ty wiesz, kiedy siedzę, kiedy wstaję, z daleka postrzegasz moje myśli. Zanim słowo się pojawi na moich ustach, Ty znasz je w całości. Przepiękny tekst, który mówi, jak bardzo Bóg nas zna. Mamy psalmy złorzeczące, które rzeczywiście możemy się, że tak powiem, jak kiedy z nimi się spotkamy, to nas to odrzuca od Biblii, ponieważ są teksty, które zachęcają do nienawiści, do złości, do śmierci, zupełnie nie mentalność Nowego Testamentu, bo psalmy powstawały trzy tysiące lat temu, niektóre dwa tysiące lat temu. Ale te psalmy ciekawe, złorzeczące mogą nam pomóc spotkać się ze złością. Nie? I psalmiści przeżywają w wymiarze duchowym swoją złość. My czasem złość odczepiamy od życia duchowego. I teraz psalmiści są na tyle autentyczni, że kiedy się modlą, przeżywają złość, właśnie niemoc, jest właśnie wojna, widzą, jak dzieci giną, to oni w tych sytuacjach potrafią się modlić, wyrażają złość, czyli wołają: Boże, bądź Ty sprawiedliwy w tych sytuacjach. I pięknie mogą nas uczyć te psalmy takiego wyrażania, ale też wołania o pomoc w sytuacjach wszystkich, których przeżywamy. Dlatego ta książka Psalmoterapia, to ona też jest takim spisaniem pewnego świadectwa dwuletniego modlitwy z ludźmi, którzy niektórzy sześć lat nie chodzili do kościoła, inni jak osoby konsekrowane mówią, pomaga mi to się modlić brewiarzem. I wiele ludzi, każdy rozdział zaczyna się od różnych ciekawych świadectw. Psalmoterapia, czyli jak przez psalmy uzdrawiać swój umysł, moje serce. Zachęcam, gdy, gdy będziecie miały czas, też zwrócić uwagę, bo ja wierzę bardzo głęboko w to, że modlitwa psalmami może naprawdę wprowadzić w nas w taką dojrzałą duchowość. Dlatego mówię, że to jest pacierz dla dorosłych. Nie? I naprawdę nie tak inwazyjnie. Nie chodzi o to, żeby się modlić, mieć poczucie, że no jak nie zmówię tego psalmu, mam grzech. Nie? Jestem wielkim zwolennikiem, żeby uczyć się w duchowości też wolności. Nie? I gdy ktoś z was jest z tych okolic, będzie miał czas, to zapraszam na te też rekolekcje parafialne, ponieważ właśnie będziemy mówić tak, jak właśnie te psalmy, y, można w oparciu o psalmy budować lepszy obraz Pana Boga, ale też zrozumieć antropologię, zrozumieć siebie. Zachęcam więc do tego, by otworzyć się na tą inwestycję w życie duchowe i psalmy mogą być właśnie tym materiałem, tą przestrzenią w takiej, w której rzeczywiście nasz dialog z Panem Bogiem będzie taki, taki realny, żywy. I nie jest to modlitwa zbyt trudna. Spotykam ludzi, seniorów, którzy czasem z lupą czytają, mówią naprawdę, pomaga nam, te psalmy pomagają się spotkać z Panem Bogiem.
Na koniec też konferencji przyniosłem dodatkową książkę, oprócz tych, co były wczoraj. To taka książka, której nie, jest, nie jestem autorem, Szczęśliwi we dwoje. Jak wykorzystać wyniki psychologii pozytywnej do budowanej, budowania trwałej, trwałej relacji. Suzy i James Pawelski. Jest tam kilka tych książek, bodajże pięć czy sześć, gdyby ktoś był zainteresowany, jak wiedza, która studiuje, czym jest dobrostan, szczęście, może pomóc w budowaniu również trwałych relacji, to może to też być przydatne dla kogoś. Bardzo Wam dziękuję za tą obecność, możliwość dzielenia się doświadczeniem wiary. Teraz nie chcę przedłużać, będziemy mieli czas na drogę krzyżową. Życzę Wam oczywiście tej wdzięczności, ale też tego rozkochania się w duchowości przez choćby nawet Słowo Boże, modlitwę psalmami. Amen.